Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Mr Bartoch, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, znajduję się oczywiście gdzie? Tak, znowu w ciężarówce. Nie wiem, jaka to jest marka, to jest chyba, no, dajcie znać, jaka to jest, bo teraz właśnie nie pamiętam, ale no, kto wie, ten wie. Więc na początek zostawcie łapkę w górę, subika na kanale z dzwoneczkiem, nie, żeby was nie minęły poprzednie i no, następne filmy. Oczywiście live'y, premiery jakieś tam, odcinki zwykłe, więc na każdym musicie być, no bo to bardzo musi, to jest bardzo ważne. A my sobie co? I jeszcze napiszcie hashtag tri-ed, a przypnę wam serduszko i co? My lecimy do odcineczka. Oświecimy sobie światełka. Musimy tu się nakręcić, bo tu drzewo stoi. To jest chyba tartak, ale to jest jakaś firma, nie wiem. Z czym my jedziemy właśnie? My jedziemy... Mamy ciągniki i dwa pługi. To są dwa czy to jest jeden pług? To są dwa, to są dwa. Idziemy do jakiegoś rolnika. Kupił sobie dwa Deutz-Fahry, to teraz musimy mu zawieźć. O, super. Super zrobiłeś. Musimy cofać. Ale dobra. Jak wam się podobają w ogóle odcinki z Eurotrucka? Napiszcie w komentarzu, czy wolicie, nie wiem, z Farminga, może Scrap Mechanika, ale niedługo w ogóle będzie Raft. Więc też będzie fajnie. O, witam was po krótkim cięciu. Kamerka mi padła, więc musiałem nową baterię dać. Jeszcze problem w szukaniu, więc już jestem z powrotem. My sobie tu lecimy na skrzyżowaniu w lewo. Jest w ogóle 22:57. Nie mam jakoś dużego ruchu, więc to jest ułatwienie do nas. Oj. To jest ułatwienie do nas, bo przynajmniej możemy fajnie, spokoju jechać. Nie musimy się bać, że jest jakiś super ruch, korki mogą być. No, chyba mi się trochę tak powiedziało, bo... O nie, nie zdążyłem. Bo zobaczcie, po prawej tam jechała ciężarówka, przed nami jedzie, za nami nic. Więc w sumie to jest plus, bo mało ludzi jest, fajnie się jeździ. Ale no, wiadomo. I w ogóle dziękuję wam bardzo wszystkim za dobicie 100 wyświetleń pod moim pierwszym odcinkiem, bo to naprawdę nieźle, bo jak tak patrzałem, to w jeden dzień Pod tamtym odcinkiem mój nowy kanał, pod pierwszym, zdobyliśmy aż 60 chyba wyświetleń. Teraz pewnie będzie już więcej, wiadomo, bo jest 100 ileś, ale 60 wyświetleń w ciągu jednego dnia albo 24 godzin, nie wiem. No, czyli to samo. No, czyli jestem naprawdę w szoku, dziękuję wam za to bardzo, bo myślałem, że tam dobijemy maksymalnie 30 i staniemy na tym. I będzie koniec. A tutaj 100 wyświetleń, to jest bardzo dużo. Dziękuję wam wszystkim, co tam oglądaliście. Zostawcie oczywiście wszyscy, co tam nie zostawili łapę w górę. Niech zostawią. Bez tylko chyba 5 łapek w górę, a nie może tak być. Więc kto nie ma łapeczki w górę tam, to niech zrobi. A ja sobie tutaj lecę z robotką. O, dobra. To gdzie my jedziemy? My jedziemy ciągniki rolnicze do Łódź. O nie. Do Łodzi jedziemy sobie, więc fajna trasa. Do firmy Lyky Vlog. Lyky Vlog i no taka ciężka nazwa. Kto umie ją przeczytać, to niech ją przeczyta. Dochód tylko 3000 z tego Nanda, ale za niedługo będzie trasa, co może być nawet warta i to dwa, albo nawet i kilka razy więcej, więc nie martwmy się o to. 7 godzin trasy, 10 godzin tego. Najpierw musimy zobaczyć, gdzie my jedziemy, żebyśmy zaraz źle nie pojechali. Ale na szczęście ja to wszystko wymierzyłem. O! Nie, to by był wypadek, nie? Nie wiem, ale u mnie chyba pierwszeństwo, ale jest ciemno. Coś nie powinien tak szybko jeździć. Ja 50 więcej nie pojadę, no. Jednak 11 ton ciągnę, nie? O, i ten dobry. Powoli jedzie. Nie jakoś jak tamten, a tamten to poszedł. Że go nie było widać. A mamy długie oświetlone, o ja. Może zgasimy długie, bo to trochę jasno. I razimy innych. No i tak jak mówię, za niedługo będzie pierwszy live'ik na moim kanale, więc będzie super. Będzie się działo. Na tym live'ie będziemy pewnie grać, odpowiadać na wasze pytania. No, zależy, mam nadzieję, że będziecie. Jeszcze wam nie powiem dokładnej daty, bo nie wiem, kiedy ten live będzie, ale może, jeśli będę już wiedzieć na 100%, bo teraz nie jestem taki pewny, czy będzie dokładnie ten live. Ale jak będę wiedzieć dokładną datę, to wam w odcinku może nagram takiego shortsa albo krótki ten, powiem wam. O kurde.
To się wytnie. To wytniesz, musisz to wyciąć, bo to naprawdę jest niedobrze. Czy... Widzowie, co się dzieje z tą kamerką? Drugi raz mi padła. A, dobra, wiem dlaczego, bo wziąłem baterię, w której naprawdę było tego małego. Mało baterii, więc musiałem inną dać, ale już jest okej. My sobie chyba zjedziemy na stację, bo trochę mamy mało paliwa. A, zjedziemy, zatankujemy, aby trochę. Ja tam do was mówiłem wcześniej, zanim mi kamerka jeszcze ten się wyłączyła, że nie wiem do końca jakiej daty do nagrania tego odcinka. Aha, przejechałem stację. Dobra, dojedziemy. Ile mamy przebiegu? W sensie, ile mamy paliwa? Ile nam starczy paliwa? Pisze? Nie pisze. Czekajcie, tu? Nie. Trudno. Dojedziemy najwyżej na opałach. Dobra, czekajcie, pokażemy im, że chcemy w lewo. Puści nas? Puści, dobry. Czekajcie, podziękujemy. Dzięki. Bo nas puścił, no. O, miał pierwszeństwo. Myśmy się trochę... Myśmy się nie wypchali. <coughs> O, przepraszam. Myśmy się w sumie nie wypchali. Myśmy tylko pokazali kierunkowskaz w lewo, a on sam wjechał. Zahamował, więc takie rzeczy trzeba cenić. I tak jak mówiłem, do końca daty nie znam na pierwszego live'a. Ale jeśli będę wiedzieć na 100%, to albo nagram, tak jak mówię, jakiś krótki odcinek, kilka minut, albo w jakimś odcinku, co tam nagram z jakiejś gry, albo coś, to tam wam powiem. Ale zależy, bo nie wiem do końca jeszcze kiedy będzie. A jak będzie, no to mam nadzieję, że pamiętajcie, jak ja wam powiem datę, kiedy będzie live'ik, to wy musicie na nim być, bo ja tego live'a robię do was, a nie. Żeby nie było później, że na live'ie jest jedna osoba, w ogóle nie ma. Ale chyba tak nie będzie. Mi się wydaje, że jeżeli mam wiernych widzów, to nie powinni być na odcinku, że na live'ie, no. Heh. No, więc tak jak wam mówiłem. Kto będzie na live'ie, ten się cieszy, bo na live'ie będzie fajnie się działo. Na live'ie będziemy co na jakimś serwerze ogarniać. Jakiś serwer pod live'y, nie? Chyba że na serii sąsiedzi, bo na naszej serii sąsiedzi, gdzie nagrywamy z moim najlepszym sąsiadem. Więc no. I tam się też jest dużo roboty, bo tam no kto ogląda sąsiedzi, ten wie, dopiero był jeden odcinek, ale za niedługo będzie drugi u sąsiada, później będzie u mnie, więc no będzie się działo. Więc tak jak mówię, tam będzie tam jest dużo w sumie pracy, bo tam jest co? Tam jest żniwa, trzeba drzewo wywieźć, trzeba podwórko pokosić, więc live'ik mi się wydaje, że z tego będzie.
Ale no nie wiem właśnie. Jakoś tak zależy, zależy. No. Może pogramy sobie też na Truckers MP coś. Na Truckers MP, jak to ma Truckers MP, to niech sobie przygotuje, bo może na Truckers MP pojeździmy. No, zobaczymy, to będzie ciekawy live'ik. Zostało nam 56 km, więc nieźle, nieźle. Dzisiaj taki luźny odcineczek, jedna trasa. Nie ma sensu nagrywać dużego odcinka. No. Jak ja to nagrywam, to będzie dzisiaj odcinek. Jak ja to nagrywam. Ale ten odcinek wleci później, więc jeżeli ten odcinek wleci na kanał, ten co teraz nagrywam, jak wy go oglądacie, to tamten odcinek już dawno na kanale jest. Tak działa, bo ten odcinek będzie później, o kilka dni może, albo nie wiem do końca jak on tam wleci, ale na pewno będzie później niż ten, co teraz będzie dzisiaj. Czyli jak wy to oglądacie, to tamten odcinek już jest na kanale i już zobaczyło go dużo ludzi. Więc dobrze, dobrze. Teraz sobie trochę przyspieszymy, bo ten nam zjechał na lewo, to my sobie możemy trochę szybciej jechać. Tylko... A, dobra. Super, super. No, fajnie zrobiłem, fajnie. O, policja mnie wpuściła, dobra. <laughs> Pomrugamy mu. Przepraszam was, widzowie, że tak mówię. Jak wpuścił mnie, to jadę, nie? Ale popatrzyłem na mapkę, no i przejechałem. Ale najechałem na kamień, widzowie. Ale to był kamień. A nie, to krawężnik taki. Ale bym teraz się wywrócił. Niedobrze. Bo najechałem na krawężnik i mnie do góry nogami postawiło prawie. No. Na szczęście panowałem nad sytuacją. <laughs> I my sobie lecimy do Łodzi. Dawno w Polsce, bo w ostatnim odcinku z Eurotrucka gdzieśmy byli tam. Myśmy chyba nie byli w Łodzi, nie? Myśmy byli... Nie wiem, czy byśmy jeździli w Polsce w ogóle. Nie wiem, muszę sobie zobaczyć odcinek. Bo nie pamiętam sobie, gdzieśmy tam jechali. Ale no nie wiem. I no napiszcie, czy wolicie, jaką grę najbardziej chcecie. No bo można powiedzieć, że w sumie każda gra na mój kanał wleciała już. Oprócz MudRunnera i Rafta. Raft będzie za niedługo, a MudRunner... No, może też tam kiedyś wleci. Bo co? Scrap Mechanic jest fajną grą. Na pewno dużo ludzi ją zna. Mi się wydaje, że najbardziej znaną grą jest oczywiście Euro Truck, a na drugim jest ten Farming, nie? 19. Później taką mniej znaną jest MudRunner, Raft, no i Scrap Mechanic.
Więc mi się wydaje, że najczęściej ludzie grają w Euro Trucka, no bo co? Jak wchodzę na YouTube'a, no to... Oj, trochę za szybko jechałem. Co wchodzę na YouTube'a, to widzę jakiś live, to na niego wejdę, na tym live'ie tylko Euro Truck, Farming lub nie wiem, jakieś inne gry. Na przykład CS-a albo coś. Ale tak, najbardziej znaną grą to jest Euro Truck, więc Euro Trucka znacie wszyscy. Rafta może mniej. A Raft to jest gra, że na tratwie musimy przeżyć i tyle. Scrap Mechanic to są roboty. Kto ma taką grę, albo kto wie, o co w tej grze chodzi, niech się cieszy. Kto nie wie, to musi sobie zobaczyć, bo jeżeli oglądacie moje odcinki, to musicie wiedzieć, o co chodzi w tej grze. Dobra, teraz się zaczyna dopiero. Czy on mnie wpuści? O, wpuścił. Dzięki. Dobra. Tak jak mówię, bez kierunkowskazu was nie wpuszczą. Miałem jakieś taką sytuację, że jechałem w takiej samej sytuacji, skręciłem chyba w prawo albo w lewo, nie pamiętam już. I nie wpuścił mnie. Ja się wychyliłem, podjechałem coraz bliżej, żeby się zatrzymał, żebym przejechał. Nie wpuścił mnie. Nie miałem kierunkowskaza, bo zapomniałem włączyć. A teraz włączyłem i zobaczcie, od razu wpuścił, więc pamiętajcie. Kierunkowskaz musicie mieć. Dobra. Cyk. I lecimy. Kilometr został niecały. No tak, liczy kilometr, a tutaj w sumie jest. No, chyba będzie kilometr, bo tu nawet zobaczcie na mapie, gdzie ja jestem, a gdzie jest ten. Więc kilometr będzie na pewno. No i tak jak w ogóle, jak to tam u was? Napiszcie w komentarzu, co tam u was się dzieje, kiedy macie ferie w ogóle. No. Dobra, lecimy w lewo se. O, zobaczcie, jest która? Pierwsza w nocy. Zobaczcie, ile ludzi. I ja nie mogę. Jeszcze przed chwilą nie było tyle. No ale co? Pierwsza w nocy to albo ludzie wyjeżdżają za granicę do pracy, albo wracają, albo coś się innego dzieje, więc ten... Ale fajne auto, Polonez. Dobra. Oj. Zahaczyłem tą, no, drzwiami lekko. Ale to jest moja ciężarówka, więc to jest... Bo to jest moja firma, więc ja jestem sobie w tej firmie szefem, no ale... Żadnych pracowników nie mam. Dobra, niektórych nikogo nie ma. Dobra, wjeżdżamy na ten. Dobra, wjeżdżamy. Cyk, na pełnej. Dobra. O!
Dobra. Enter. Nie parkujemy. Trudno. Albo przodem zaparkujemy. Przodem, przodem, dobra. Przodem, bo to zawsze tam jakieś punkty dodatkowe, bo trzeba wbijać poziomy jednak, nie? Bo bez poziomów tutaj Euro Truck to nie jest Euro Truck, nie. Teraz zbieramy, mam 12 tysięcy, albo jakąś ciężarówkę porządną, albo coś, oj, trochę przejechałem. Albo nie jakiegoś pracownika, garaż bym musiał dokupić, nie wiem. Jest, widzowie, dojechaliśmy. Taki krótki odcineczek, ale nie wiem, właśnie napiszcie, czy wolicie dłuższe odcinki i ciekawsze, czy krótsze i mniej ciekawsze. Bo ten na przykład, no co powiedzieć, on jest długi czy krótki? Bo ten na przykład według mnie jest krótki, no jest szybki i ciekawy. Więc szybko go się zmontuje i szybko go się wrzuci. Więc co, widzowie, dzięki za oglądanie. Zostawcie subika ze dzwoneczkiem. Wpadajcie na naszą grupę na Discordzie. Tam się dużo dzieje. Ja w sumie nie tak dużo, ale tam wpadajcie. No, łapeczkę w górę, subika. Oglądajcie kolejne i poprzednie filmy i żeby, no, robić tego i oczekujcie live'a za niedługo. Powiem dokładną datę jeszcze, jak będę wiedzieć. Więc dzięki za oglądanie i do następnego odcineczka. Na razie!